Nie, spod spodu. Spod spodu słychać tutaj z tego. Samochód niestety zawisł na lawecie, także musimy go podnieść trochę domowym sposobem, żeby tu zrobić większy prześwit, ale powinien zjechać sam na kołach w teorii.
Ładnie.
Dobra, jedziemy po kawałku, zjeżdżamy z tej lawety. Z przodu tam nie, nie spadnie.
Nie. Dobra, jesteśmy na najazdach.
Zjechał? U, udało się.
Może pan jeszcze kawałeczek do tyłu. Ja sobie te najazdy wtedy będę miał jak schować. Dobra.
Dobra, mamy to.